Kto z nostalgią przywołuje takie nazwiska jak Dalczewski, Świtek, Konieczny czy Madoń z zielonogórskiego Zrywu, miał okazję znów zobaczyć szczypiornistów w akcji. Za nami trzecie już spotkanie pokoleń, czyli turniej piłki ręcznej Oldboyów.
To jest turniej tradycyjny, który będzie zawsze kontynu- kontynuowany przez A Z S Zielona Góra.
W systemie każdy z każdym zmierzyło się pięć drużyn. Zryw Zielona Góra, Handball Old Boys Żary, Zew Świebodzin, Sobieski Żagań i Chrobry Głogów.
Zawodnicy grający w tym turnieju mają jakiś tam poziom, którzy były, by reprezentowali zespoły ekstraligowe i czy pierwsze, czy drugie. Poziom jest naprawdę dobry.
Na parkiecie stanęli ci, którzy przed laty święcili triumfy w swoich macierzystych klubach. Mimo że skończyli kariery sportowe, chemia pozostała.
Musimy się rozumieć. Zawsze się rozumieliśmy, także nie ma, nie ma, nie ma, nie ma problemu na boisku i poza boiskiem.
To zrozumienie przyniosło zwycięstwo i Zryw w spotkaniu pokoleń zajął pierwszą pozycję. Tuż za nim uplasował się Chrobry Głogów i Sobieski Żagań.
Rywalizacja sportowa jest, była, będzie i tak naprawdę gra się po to, żeby wygrać.
Tytuł najlepszego zawodnika turnieju również trafił do Zrywu. Został nim okrzyknięty Andrzej Biegański.